Siemano, ja jestem Ritek i witam was na kanale Fast Rapa w dzisiejszym odcinku. Pięciu najpopularniejszych raperów, którzy trzymają polskie Spotify. Jak dobrze wiemy, platformy streamingowe zadomowiły się w telefonach słuchaczy. Spotify jest idealny pod względem szybkości, opcji, która umożliwia granie muzyki w tle i jakość dźwięku jest na najwyższym poziomie. Jeszcze przed odcinkiem zapraszam was na mój Instagram. Każdej osobie, która zostawi follow, odwdzięczam się lajkiem pod zdjęciem, a przez najbliższe materiały trwa konkurs na pięćdziesiąt złotych PaySafeCard. Jeżeli chcecie zgarnąć tę nagrodę, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem oraz zaobserwujcie ten profil na Instagramie i zostawcie jakiś ciekawy komentarz, a zanim zaczniemy, zapraszam was na kanał Obstawiamy Info. Jeżeli jesteście pełnoletni i lubicie buchmacherkę, to jest dla was idealny kanał. Znajdziecie tam od czterech do pięciu filmów w tygodniu z typami od ekipy Obstawiamy oraz typami od widzów. Pod każdym filmem znajdziecie konkursy, w którym do wygrania są złotówki u polskich legalnych buchmacherów. Jeżeli nadal będzie wam mało, to śmiało możecie odwiedzić grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a ja zachęcam was jeszcze do zagrania w grę Football Team. Jeżeli chcesz zagrać razem ze swoimi ulubionymi twórcami, takimi jak Krzysztof Golonka, Football T V czy Ostatni Gwizdek, to link znajdziesz w opisie. Z moim kodem dostaniesz dwieście punktów energii na start, a teraz przejdźmy już do filmu. Taco pod względem obserwujących na Spotify zdecydowanie prowadzi na naszej rap scenie. Raper zebrał ich już ponad sześćset tysięcy, a licznik stale idzie w górę. Nowych odbiorców dostarczył mu jego nowy album, a raper już od dobrych lat utrzymuje się w czołówce sceny, co potwierdzają między innymi te liczby. Quebonafide. Quebo nie odskakuje i trzyma się na szczycie w owym zestawie. Jego liczba obserwatorów wynosi grubo ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Powodem lekkiego odskoku od kolegi po fachu może być to, że dawno nie słyszeliśmy rapera z Ciechanowa. Nie wrzucił żadnej nowości. Bardzo możliwe, że gdyby w tym roku raper powróciłby z przerwy, to zestawienie zaczynałaby jego ksywa. Ale należą się brawa i podziw, że pomimo braku obecności Quebo stale trzyma się na słuchawkach słuchaczy. Young Igi. Młody Igi to bardzo kontrowersyjna ksywa, którą wielu kocha, a wielu nienawidzi. Z pewnością niektórzy nie spodziewali się Igora tak wysoko. Jednak na tą chwilę młody traper posiada ponad dwieście czterdzieści tysięcy followersów na platformie Spotify. To zdecydowanie mniej niż raperzy wyżej, ale jest to dalej niesamowita i imponująca liczba. Malik Montana. Dla wielu może być to niewątpliwie wielkim zaskoczeniem, że Malik znalazł się tuż pod podium. Jego liczba followersów wynosi ponad sto osiemdziesiąt tysięcy. Jest to dalej niesamowita ilość. A raper podbija serca słuchaczy na YouTube, jednak na Spotify przyciąga wielu słuchaczy, którzy śledzą jego poczynania na tej platformie streamingowej. Guzior, nie kto inny a Matis Quality, zamyka to zestawienie imponującą liczbą, bo ponad sto tysięcy followersów na Spotify. Jak widać, nie wydaje on nowości za często. Jego twórczość jednak jest doceniona na piąte miejsce w tym zestawieniu. A z roku na rok raper zyskuje coraz większą ilość odbiorców i jest o nim coraz bardziej głośno.
A w tym trochę krótszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Wpadajcie na mój Instagram, za każdy follow odwdzięczam się lajkiem pod zdjęciem, a ja się z wami żegnam. Słyszymy się już niedługo. Siemano!